Cześć. Uważasz, że rura PP 40 jest taka duża? Że to jest duża średnica? No, nie powiedziałbym. Sama rura, jak widzisz, całkiem, całkiem sensowna średnica. Ale trzeba spojrzeć na cały system, czyli kształtki, kolana i tak dalej. I okazuje się, że średnica kolana jest taka, ale średnica już przepływu jest w nyplu, kolanie nyplowym taka. I teraz tak, spójrz, jedno do drugiego. Dużo? Uważam, że już wcale nie. Przez co zwiększają się średnice, zmniejszają się średnice, a zwiększają się opory przepływu. I to rura PP 40 wcale już nie jest takim szałowym rozwiązaniem, jeśli chodzi o na przykład rozdzielacz na 10 sekcji do pompy ciepła. Także 40 rura jako tako całkiem sensownie, ale 32, 25 to już tragedia. Trzymaj się, cześć.